Witam serdecznie i gorąco na Farmingu 2017 Boćkowo 91 Ursusik nasz. Złapaliście wy mnie na pracach zaległych. Trzeba. W tym odcinku widzicie, no, będziemy siali, obsiewać, orać, jak zdążę. Jak widzicie, pierwsza prawie godzina w nocy nagrywam. O, błotko. Trzeba pracować, nie? Na razie bizona nie będę odpalał, bo i tak pracy mam od trochę i ciut, ciut. Trzeba robić. Samo się nie zrobi pracy, nie? Kogutów no, włączą. Tak, pozdrawiam panu Farminga i przepraszam, że nie było, ale postaram się poprawić się. No to muszę. Bo i praca, i to, tamto. Życie prywatne nie będę tłumaczył, bo rodzinne sprawy to są moje, to ty, gospodarz, patrz, co będziemy, może rzepak będziemy sieli w tym odcinku. Zobaczymy. Jak zdążę, to posieję. Nie to za orkę albo za brony pojedziemy pole robić. Ale bublarz, bublarz. I tak się zasieje, to będzie w ogóle zrobione. Klepim się, bujamy się. Się wcześniej się nie robi, to to się ma.
Tak, to jest, jak widzicie, robota jest, idzie, musi iść, bo trzeba zarabiać. Może jakieś maszyny nowe kupię, jak zarobię. Nie będę sprzedawał tych. Albo drugie gospodarkę kupię. Jeden będzie na stare, drugie na nowe maszyny. Nie, panie Tomek. Takie buty widzicie sami. Praca, praca, jeszcze raz praca. I w realnym świecie, i tutaj trzeba. I tak to jest, jak robota jest. A ja może... O, aha, nie mam 60. Rozumiem. Mi światło włączył, co? Jak ty myślisz, panie Tomek? Tam kawałek będzie trzeba podjechać. Po bronowaniu. Robota szła. No to tak to jest, patrzcie. I zaraz koniec pola. Ja to szybko zleciało i niby polski sprzęt, mały, nie? Mały, ale wariat, nie? Weź, cofnij się. Nie zostawimy, nie? Końcówki takiej. O i tamto się poprawi od razu. A po co podnosić? Brony czy tam, co tam? No i zrobione mamy jedno pole. Nie? Takie błotko.
I siejemy zaraz. Posiejemy rzepak. Ja mam nadzieję, że się uda mi. I bum, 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 bum. Ja się zbliżała, to dobrze pamiętam, tak? O. I pędzi drut będzie. I jedziemy z sianiem pola, rzepakiem. No i fajnie, trzeba i te zabronowe zaorać, też posiać. Nie wiem, chyba to kukurydza będzie. Ale fajnie idzie, idzie. Lecimy, nie? I pik, pik. Aha. Czekaj, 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 co to było? Dobra, weź. A, tur, my turza nie mamy. Dobra, dobra, dobra. Wyłącz to. Nie przeszkadzaj w oglądaniu. Tak. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Panie Tomek, jedziemy. Nie. I tak. Rzepaczek będziemy posiejem. Za kultywator i dalej będziemy działać. Chyba coś innego będzie trzeba posiać. Jak wy myślicie? Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli w następnym odcinku zboże posiać. Mile widziane. Ale kto jest? Jak robota jest? No. No i co? 102 102 zostało. O, 99%. Szybko. Później będzie nawozy trzeba nawieść. Duży chyba rozsiewacz jest do nawozu. Czy co to jest? Nie wiem sam. I tak, zboże może niedługo. Później trzeba do sąsiada jechać kombajnem kosić. Nic nie poradził. Obiecałem, to się mówi. Z buzi nie zrobię dupy. Trzeba pomóc. I może będzie kiedy trzeba pomóc.
Widzicie, szybko leci. Moment, moment. Lecimy, tak? Tak, co jest? Jak robota idzie i jest, nie? Rzepaczek. Wyłącz. O, te pole będziemy musieli wziąć, obrobić, ale to ja zostawię to na razie siewnik. A tu mamy do nawozu. Dobrze. Jedziemy. Ej, Tomek, Tomek, ty kierowca bombowca, nie? No, dobrze podjeżdżam. Tak, nawozim. Nawozu trochę, żeby było nawiezione przed tym i później po sianiu damy jeszcze raz. O i panie Zielonka, jedziemy. No widzicie sami, trzeba robić wszystko na raz samemu, bo żona wyjechała z dziećmi do rodziny. <laughs> No tak, tak. Lampę człowiek ma, nie? Jak kobiety nie ma w domu. Jeździsz jak pijany. O, alkohol trzeba dać, nie? I tak to jest. Wesoło ci idzie. Staruszka się śmieje.
Czekaj, czekaj, mapa. To tutaj chyba. Elmapos. Daj mi na nawożenie. Zebrane. O kuździa, trzeba zaorać. Zaorać by się przydało, a nie to. To i to może w następnym odcinku weźmiem. To teraz nie będę wszystkiego robił, bo nie zdążę. I to posiać, to tamto. Żeby nie zanudzać poza odcinkiem, to zrobię. Ja, takie buty. Gonią trupy, tak? No to co, trzymajcie się. A pod spodem mego filmu będą linki do playlist i takich rzeczy, do mojego filmu, no, playlisty do moich filmów na kanale. Życzę wam miłej nocy i spokojnej. Pa, pa.